Nazwisko?
Długosz, Witold Długosz.
Urodzony?
dwudziesty siódmy czerwiec, pięćdziesiąty szósty rok, Poznań.
W Poznaniu?
Poznaniu.
Pan jest studentem?
Tak, jestem na urlopie dziekańskim.
Najpierw szarpał się ze mną, potem pobił milicjanta i poszarpał się z moim kolegą. A tydzień temu złapałem go, jak załatwiał potrzebę fizjologiczną na dworcu. Meldunku nie pisałem, ale to ten sam.
Czy to prawda?
Nie!
Kolegium uznaje obwinionego winnym i wymierza karę ograniczenia wolności na okres trzydziestu dni z obowiązkiem wykonania nieodpłatnej, dozorowanej pracy na cele publiczne.
Pocałujcie mnie w dupę.
Słucham?
Nic!
Mam nadzieję, że kara spełni funkcję wychowawczą.
Rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty siódmy. Jesteśmy na czwartym roku studiów. Za dwadzieścia lat będziemy...
Macie wino?
Nie.
Nie mamy wina, dziadku, nie.
Kartkę mamy. Włodek wicepremierem, Staszek ministrem, Karol naczelnym redaktorem, Janek za granicą z dochodem co najmniej stu tysięcy dolarów rocznie. Wtedy wyjmiemy butelkę w kwietniu siedemdziesiątego siódmego podpisy.
Aż to skurwysyny. Nie wieli, jest maj.
Szkoda, że nie ma nazwisk. A ty za co tu robisz?
Sokista poszarpał mnie na dworcu, wiesz. A ty?
T K N.
Co?
Latający uniwersytet. No wiesz, no. Pożyczałem mieszkanie na wykłady i za drugim razem sąsiad napisał oświadczenie, że zakłócałem spokój. No i co z tą butelką robimy?
Zakopiemy z powrotem. Może kiedyś odkopią spod tego orła. Jest jakiś wicepremier Włodzimierz?
Nie wiem.
Czekaj, na drugiej stronie jest.
Pokaż.
Odkopałem w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku co wieczór.
Dziękuję Bogu.
Dziękuję Bogu, że wam się nie udało, Janek.
Marek.
Witek Długosz.
<laughs> Daj spokój bez nazwisk.
Czemu?